Dariusz Banasik, nowy trener G K S-u Tychy, jest Państwa i moim gościem. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie trenerze, kiedy zobaczył pan informację, że Dominik Nowak nie jest już trenerem G K S-u Tychy, to pojawiła się taka myśl w głowie, że telefon z Tychów się pojawi, czy bardziej oczekiwał pan połączenia z Lechii Gdańsk, która także zwolniła trenera?
No powiem tak, nie spodziewałem się, chociaż w piłce, w futbolu wszystko, wszystko jest możliwe, tak? I, i, i powiem szczerze, że byłem bardzo, bardzo mile zaskoczony w momencie, kiedy ten telefon się pojawił. Ja zawsze uważałem, że, że, że tutaj G K S, czyli klub, że Tychy w ogóle to jest bardzo fajne miejsce do pracy, wspaniały stadion, wspaniali kibice, bardzo dobre warunki do pracy i w momencie, kiedy pojawiła się taka możliwość, że możemy się spotkać, że możemy porozmawiać, ustalić pewne rzeczy, ja byłem bardzo pozytywnie do tego nastawiony i, i powiem szczerze, że się długo nie wahałem, bo, bo podoba mi się wizja klubu, podoba mi się właśnie e, wiele rzeczy tutaj związanych z miastem, z klubem i, i, i myślę, że, że dzień, dwa po prostu i, i byliśmy jakby dogadani w wielu kwestiach i ja jak najbardziej pozytywnie do tego podchodzę. Jestem bardzo zadowolony, że, że, że będę tutaj pracował.
Mija jedenaście miesięcy od momentu, kiedy zakończył pan współpracę w Radomiaku. Czy w tym czasie dużo było telefonów z różnymi propozycjami? Bo pisało się o Podbeskidziu Bielsko-Biała, ale mówiło się też w maju ubiegłego roku o G K S-ie Tychy.
No nie chciałbym tutaj zdradzać, ale tych telefonów było sporo, natomiast wiele rzeczy, wiele rzeczy decydowało o tym, że, że nie podejmowałem tej pracy, potrzebowałem odpocząć. Ostatni klub, w którym pracowałem praktycznie cztery lata, ponad cztery lata, z wieloma sukcesami, potrzebowałem troszeczkę odsapnąć. Były, były propozycje i z Ekstraklasy, i z pierwszej ligi, natomiast ja sobie spokojnie, cierpliwie czekałem, natomiast już można powiedzieć długi okres czasu ciągnęło mnie do pracy i w momencie, kiedy pojawiła się tutaj oferta od pana prezesa, nie wahałem się i uważam, że jestem też w takim momencie swojej kariery trenerskiej, że, że muszę pracować, muszę po prostu dalej się kształcić, muszę dalej, dalej podejmować wyzwania i, i długo, długo się nie wahałem. Także jeszcze też dziękuję oczywiście władzom klubu, ludziom związanymi, związanym z G K S-em Tychy za, za to, że, że zdecydowali się na moją osobę. Dzisiaj zostałem bardzo fajnie przyjęty, jestem zaskoczony pozytywnie, wiele ciepłych słów, także mam nadzieję, że, że tutaj moja praca będzie no, będzie udana i, i wszyscy będą zadowoleni z tego, że, że, że ja zostałem trenerem i chciałem po prostu, żeby zespół się rozwijał, żebyśmy szli do przodu, no i oczywiście też, żeby wyniki były zdecydowanie lepsze.
Ale cały czas trener był blisko piłki, bo był trener ekspertem, komentatorem. Była także okazja odwiedzić Akademię Watfordu, tak więc te ostatnie miesiące były wbrew pozorom całkiem intensywne.
Tak, dokładnie. No nawet nie ostatnie miesiące. Ja sobie postanowiłem, że przez ten czas y, będę wykorzystywał jak najlepiej ten czas. Y, jeździłem y, dużo, dużo starałem się kształcić, y, poprawiać też swój, swój, swój język angielski, bo teraz wiemy, że coraz więcej w Polsce tych zawodników spoza granicy po prostu gra i musi być kontakt z nimi jak najlepszy. Byłem, byłem na stażach, byłem w Watford, byłem też w Chelsea. Udało mi się podpatrywać najlepszych. Jeździłem na mecze Ekstraklasy, pierwszej ligi, też byłem komentatorem, także na pewno nie siedziałem w domu i, i, i nie odpoczywałem, tylko starałem się ten czas jak najlepiej wykorzystać i mam nadzieję, że to też spowoduje, że, że, że te wszystkie jakby moje takie rzeczy przełożą się potem na jeszcze, jeszcze to, że będę jeszcze lepiej no, pracował z zespołem, jeszcze lepiej prowadził zespół.
Trenerze, jakiś czas temu w prasie pojawił się taki tytuł: Zastał Radomiak drewniany, a zostawił, dodam tutaj od siebie, jako szósty zespół w Ekstraklasie. A jaki G K S Tychy zastał pan w tej chwili?
No tak, nie chciałbym się wypowiadać na temat <laughs> przeszłości, bo przeszłość trzeba zamknąć. Wiemy, że, że pewnie nie było mnie tutaj, gdyby wszystko się fajnie układało. Natomiast ja wydaje mi się, że, że, że wasz klub, nasz klub już w tej, w tej chwili na pewno zasługuje na to, żeby walczyć o najwyższe cele. Wiadomo, że w piłce, w ogóle w sporcie najważniejszy jest wynik, najważniejsze jest to, żeby zespół wygrywał, żeby szedł do przodu i wydaje mi się, że ja przyszedłem tutaj w ściśle określonym celu, tak? I życzyłbym sobie, też kibicom bym życzył, żebyśmy przede wszystkim przeżywali dużo radości, dużo, dużo, dużo emocji. Za tym oczywiście muszą iść wyniki i wydaje mi się przy tym, przy stadionie, przy tych warunkach, przy, przy pracy wielu osób w klubie, że trzeba zrobić wszystko po prostu, żeby te cele osiągnąć, tak? Ten sezon, wiadomo, jest w tej chwili no, sporo problemów, bo, bo klub, bo zespół miał walczyć o, o, o inne cele, natomiast ja myślę, że, że ten czas teraz mój to jest przede wszystkim na to, żeby, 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 żeby poprawić wyniki, żeby zbudować dobrą atmosferę, żeby przyciągnąć też kibiców coraz więcej na, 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 na stadion i, i myślę, że w kontekście nawet następnego zespołu to jest budowa, budowa zespołu i, i, i walka o najwyższe cele. I trochę nawiązując i porównując, tak jak pan tutaj redaktor powiedział, do ostatniego klubu, w którym byłem, tam też przez wiele, wiele lat nie było awansów, nie było ekstraklasy. Mam nadzieję, że zrobię wszystko, żeby po prostu G K S Tychy w przyszłości występował w tym największy, najwyższej klasie rozgrywkowej i myślę, że to jest cel nas wszystkich.
Trenerze, to jeszcze jedno pytanie o przeszłość. Czy w pierwszej kolejności, kiedy przychodził pan tutaj do Tychów, sprawdzał liczebność sztabu szkoleniowego? No bo w Radomiaku głośno mówiło się o tym, że był trener pierwszym szkoleniowcem, asystentem, dyrektorem sportowym, ale także trenerem przygotowania motorycznego.
No dokładnie tak, natomiast ja się pracy nie boję, też uważam, że pewne rzeczy mnie rozwijały i, i, i tutaj można powiedzieć, że też tego trenera przygotowania motorycznego jakby nie potrzebowałem, bo sam jakby to też przygotowywałem. Jeżeli chodzi o analizę, to też pośrednio. Natomiast oczywiście patrzyłem na sztab, patrzyłem na ludzi, którzy tutaj pracują. Uważam, że tym osobom też należy dać szansę, że, że to są trenerzy, którzy są związani tutaj ze środowiskiem. I, i, i myślę, że na pewno do końca sezonu będziemy współpracować i, i zobaczymy, co będzie w kontekście następnego sezonu. Natomiast e, wydaje mi się, że, że sztab też pewnie e, powinien być troszeczkę powiększony, bo, bo wiadomo, że, że trzeba, trzeba dbać jakby o te relacje z szatnią, o to, żeby, żeby, żeby odpowiednia ilość było ludzi, bo jeżeli klub ma zadanie jakby iść do przodu, osiągać coraz lepsze wyniki, to, to, to wiadomo, że dużo osób na ten sukces musi, musi też pracować.
Trenerzy, kibice na pewno chcą poznać detale. G K S Tychy rozpoczynał ten sezon grając trójką stoperów, później przeszliśmy na czwórkę. Ostatnie spotkania graliśmy wahadłowymi. Jaka jest pana koncepcja, w jakim ustawieniu pana zespół ma funkcjonować?
A czy ja przede wszystkim powiem od razu tak, że dostosowuję <laughs> bardziej ustawienie do możliwości zawodników i to jest często temat dyskusji właśnie, czy, czy my mamy sobie już narzucać pewien styl. Wydaje mi się, że wydaje mi się, że oczywiście oglądałem mecze, tak? Oglądałem, byłem na pierwszym meczu z Ł K S-em, yy, yy, czyli na, na, na inauguracji kolejki, bo byłem na stadionie Ł K S-u, widziałem właśnie też mecz G K S-u, obejrzałem trzy cztery ostatnie mecze, e, patrzyłem w jakim ustawieniu, tak, bo, bo, bo trener też troszeczkę zmieniał e, ustawienie, natomiast powiem szczerze tak, e, mam jakiś pomysł e, na, na ustawienie. Oczywiście moje zespoły, te, które ostatnio prowadziłem, najbardziej preferowały i najlepiej się czuły w ustawieniu cztery cztery dwa z dwoma napastnikami, bo cztery dwa trzy jeden. Wydaje mi się, że to jest najbardziej zbliżone. Natomiast muszę też zobaczyć, czy piłkarze dobrze się czują w danym ustawieniu, porozmawiać z zespołem, porozmawiać z poszczególnymi zawodnikami i na pewno będę starał się system dobrać do zawodników, żeby oni się jak najlepiej czuli w tym systemie, żeby, żeby po prostu też nie mamy dużo czasu na to, tak, bo, bo trwa, trwają rozgrywki, są mecze i, i też nie możemy tutaj jakby totalnej rewolucji zrobić, ale priorytetem dla mnie jest przede wszystkim rozmowa z zespołem, z szatnią i podjęcie decyzji, w jakim ustawieniu będziemy grali.
Z tej wiedzy, którą ma teraz trener, co przede wszystkim drużyna musi poprawić? Bardziej taki aspekt mentalny, czy przede wszystkim piłkarski?
Znaczy wydaje mi się tak, zespół na pewno, patrząc personalnie, jest, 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 jest mocny, tak? Bo, bo jest wielu piłkarzy doświadczonych, jest wielu piłkarzy, których ja też znam, z którymi pracowałem i wydaje mi się, że tutaj potencjał zespołu jest dosyć, dosyć duży. No w tej chwili na pewno aspekt mentalny jest bardzo ważny, ponieważ nawet patrząc na stracone bramki w ostatnich minutach meczu, tak, czy to z Podbeskidziem, czy to z Wisłą Kraków, widać, że coś tutaj nie funkcjonuje i, i na pewno trzeba będzie tą atmosferę poprawić, trzeba będzie poprawić te relacje. Ja myślę, że ja jestem takim trenerem, który ma zawsze, zawsze miał bardzo dobre relacje z zawodnikami i mam nadzieję, że te relacje nadal będą dobre i tak jak mówię, spotkam się z zespołem, porozmawiamy na temat tego, co było wcześniej dobre, ale co też należy poprawić i myślę, że zaczniemy przede wszystkim od tego aspektu mentalnego, tak, żeby poprawić atmosferę, żeby, żeby taką nową energię jakby zaszczepić w zawodnikach, wyznaczyć sobie cele, i, a resztę zobaczymy. Resztę oczywiście to na pewno dużo ciężka, ciężka praca i, i też dążenie, żeby G K S jak najlepiej punktował i szedł w górę tabeli.
Skoro mowa o zawodnikach, Mateusz Radecki, Patryk Mikita, trochę to wejście trenerowi do szatni ułatwią?
Ja, ja nie boję się wejścia do szatni, no kto by to nie był, nawet jeżeli były propozycje z Ekstraklasy, też zawsze analizowałem. Zdarzało się, że, że było dwunastu, piętnastu zawodników obcokrajowców i, i trener musi być przygotowany na to. Natomiast wydaje mi się, że akurat to są zawodnicy, z którymi mam bardzo dobry kontakt. Zresztą pamiętam ich, ich dyspozycję. Jak byłem trenerem, to naprawdę Patryk czy, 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 czy Mateusz byli w bardzo dobrej dyspozycji, jak byli pod moją opieką. Też pracowałem z Konradem Jałochą dosyć długo, można powiedzieć jeszcze w Legii Warszawa za starych czasów, także no to ułatwia, ale to nie jest jakiś, jakiś bardzo ważny aspekt, ale myślę, że, że na pewno wezmę zawod- tych zawodników na, na rozmowę, porozmawiam z nimi, pewnie pomogą mi troszeczkę w tym, żeby zdiagnozować, co, co, co źle funkcjonowało, ale też z drugiej strony, można powiedzieć, będę od nich więcej wymagał, bo, bo tutaj nie ma taryfy ulgowej przez to, że znają trenera, to nagle okaże się, że ktoś tutaj ma coś za darmo. Muszą oczywiście równie dobrze walczyć, równie dobrze być w dobrej dyspozycji i, i myślę, że skorzystam jakby z ich jakby wiedzy, ale, ale na pewno, na pewno będę od nich też bardzo dużo wymagał.
Czasu na przygotowaniach trener wspomniał bardzo mało. W poniedziałek drużynę poprowadzi Przemysław Pitry. Czy w tym meczu zobaczymy już trochę rękę trenera? I też drugie pytanie, jak te pierwsze dni trenera tutaj w klubie będą wyglądały?
No tak, akurat tak się złożyło, że, że ten kontrakt wchodzi w życie od, od kwietnia z różnych przyczyn, teraz nie będziemy o tym, o tym jakby dyskutować, tak? Natomiast y, y, jestem w Tychach, jestem do dyspozycji przez najbliższe godziny, dni tutaj w klubie. Dzisiaj mam też spotkanie z trenerem Pitrym, będziemy sobie pewne rzeczy analizować, rozmawiać. Myślę, że na pewno będzie jakiś już tutaj duży wpływ, jeżeli chodzi o, o moją osobę, żeby, żeby po prostu zespół tak, a nie inaczej funkcjonował, ale myślę, że, że, że to będzie też z pożytkiem i, i na pewno tutaj mam zamiar spotkać się z całym sztabem, porozmawiać z poszczególnymi trenerami, przygotować plan na mecz, a już tak jak mówimy od, od, od następnego meczu, bodajże z Arką Gdynia, będę mógł przywitać się z publicznością i, i, i już jakby będę na, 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 od, po prostu na, na co dzień w klubie i tak to w tej chwili będzie wyglądało.
Trenerze, już na sam koniec. Mieliśmy tutaj w Tychach trenerów spokojnych, opanowanych, takich, którzy byli bardzo pozytywnie nastawieni do życia, ale też takich, którzy potrafili krzyknąć na piłkarzy. A jakim charakterologicznie trener jest szkoleniowcem?
Znaczy ja zawsze mówię tak, że trener powinien być aktorem troszeczkę, tak? Umieć dostosować się do, do danej sytuacji. Właśnie jak byłem w Anglii, to, to też była taka dyskusja na temat trenera. Dobry trener, czy, czy, czy niedobry, czy słaby, czy do, dobry. I, i tam, tam usłyszałem taką fajną teorię, że, że, że wiele rzeczy musi się na to złożyć, tak, żeby trener miał wyniki i myślę, że przede wszystkim to jest akceptacja w danym środowisku. Trener musi się umieć dostosować do, do danego środowiska, do danej szatni. I patrząc, ja na pewno mam taki charakter, że przeżywam mecze, że żyję z drużyną i, i nie jest, jestem taki dosyć ekspresyjny, natomiast też, tak jak mówię, trener musi być aktorem, czasami musi nic nie mówić, czasami trzeba krzyknąć, czasami trzeba pochwalić, no po prostu trzeba umieć dostosować się do, do danej sytuacji, ale myślę, że przede wszystkim staram się pozytywnie podchodzić do wszystkiego, bardziej skupiać się na tych rzeczach pozytywnych niż negatywnych i jeżeli coś jest dobrego, to jakby to eksponować i, i tak będę chciał właśnie taką energię w zespole jakby zaszczepić.
Trenerze, głośno w ostatnich dniach było o nowych zasadach panujących w reprezentacji Polski. Wszyscy jedzą obiad za okrągłym stołem, zakaz używania telefonów, autokar może cofać, ale bez trenera na pokładzie. To czego w takim razie może oczekiwać klubowy kierowca autokaru G K S-u Tychy? My też tutaj jako pracownicy i zawodnicy, jeśli chodzi o te zasady.
Czy zasady oczywiście muszą być w, w życiu, w sporcie są, są bardzo ważne, natomiast i, i trzeba przestrzegać tych zasad, natomiast no też pewnych rzeczy nie wyolbrzymiajmy, no nie bądźmy za bardzo przesądni, bo to też wiadomo, że, że czasami nie pomaga. Myślę, że, że ja jestem zwolennikiem prostych zasad, prostych, stanowczych zasad, i, i, ale też są zasady, które można czasami dostosować do sytuacji i zmieniać, także wydaje mi się, że ustalimy sobie pewne rzeczy w szatni, ustalimy sobie też pewne rzeczy, pewne zasady funkcjonowania w klubie. Na pewno to nie będzie jakaś, tak jak mówiłem, rewolucja. Ja jestem na tyle otwartą osobą, pozytywną, że myślę, że jestem w stanie z każdym się dogadać, ale, ale też odpowiednie te zasady muszą być przestrzegane.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.